Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w moim programie O co chodzi? Styczeń 2022 roku przyniósł bardzo nietypowy splot wydarzeń <laughs> związanych z Nowym Ładem, <clears throat> albo inaczej Polskim Ładem, czy jak chcą koledzy z Konfederacji, Polskim Wałem. Sprawa jest o tyle ciekawa, że miesiąc styczeń nie tylko <laughs> zweryfikował, ale i rozpoczął politykę Nowego Ładu, czyli polityka, która weszła w życie już 1 stycznia 2022 roku, została negatywnie zweryfikowana w okolicach 20 stycznia 2022 roku, czyli po 3 tygodniach, kiedy to premier Morawiecki ogłosił, że w związku z tym, że przepisy, które wprowadza, są tak skomplikowane, że nawet księgowi ich nie rozumieją, to można na określonych zasadach, a nie do końca wiadomo jakich, korzystać z rozliczeń według starego <laughs> sposobu, co spowodowało dualizm prawny podatkowy w Polsce, to znaczy mamy dwa wzajemnie z sobą sprzeczne, wykluczające się systemy podatkowe, z których jedni, ale nie wiadomo którzy, mogą korzystać z pierwszego, drudzy, ale też nie do końca wiadomo którzy, mogą korzystać z drugiego. Nie wiadomo na jakich zasadach, księgowi sami nie wiedzą do końca kogo jak rozliczać, urzędy skarbowe nie wiedzą komu jak pomagać, komu nie pomagać, komu co tam pisać i dlaczego. Tysiące interpretacji, na których oczywiście nie ma odpowiedzi. No, jest to typowy socjalistyczny bałagan. Socjalizm, jak wiadomo, jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Tutaj diagnoza świętej pamięci Stefana Kisielewskiego pozostaje cały czas aktualna. Nowy Ład jest zbiorem problemów nieznanych <laughs> nigdzie indziej, bo on wprowadził potworne komplikacje do polskiego życia. Potworne. Przede wszystkim doprowadził do wzrostu składek i podatków, wbrew oczywiście deklaracjom, że ma być odwrotnie. Co za tym idzie, doprowadził do wzrostu cen, który właśnie Państwo teraz widzicie, do potwornych utrudnień, do potwornych komplikacji, do wzrostu biurokracji, która ma tego nowego ładu przestrzegać i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Można się z tego śmiać, bo tam jest dużo walorów humorystycznych. Mnie najbardziej się chce śmiać, jak widzę premiera Morawieckiego, który z poważną miną udaje, że ma w ogóle pojęcie, o co tu chodzi, a kompromituje i siebie, i cały rząd na każdym kroku, w każdym wypowiadanym zdaniu, w każdym geście, który robi, w każdej inicjatywie, jaką przemawia, jaką przejawia. Jest to po prostu jeden wielki cyrk i to jest <laughs> aspekt śmieszny. Natomiast jest aspekt tragiczny jeszcze, to znaczy skutki tego nowego ładu w <clears throat> życiu, zwłaszcza gospodarczym, bo Wszystkie te komplikacje, podnoszenie cen, prawda, wszystkie te utrudnienia, no one biją w małe przedsiębiorstwa. Ja już dzisiaj czytam sobie na Facebooku, że zaczynają się zamykać zakłady fryzjerskie, zakłady kosmetyczne, że ten obszar działalności przejdzie do szarej strefy, w związku z czym nie będzie się można zapisywać na wizyty u kosmetyczek, na wizyty w salonach, trzeba będzie to robić jakoś po znajomości, będą jakieś tam grupy, jak tu pisze jedna pani na Facebooku, wspólnego picia kawy i rozmawiania o paznokciach, albo o pedikirze, albo o czymś tam innym. No, będzie się to odbywać w domu, będzie bez rejestracji i tak dalej, więc będziemy mieli znowu armię bezrobotnych kosmetyczek i makijażystek, które są zajęte od rana do nocy, armię klientów, którzy nie mogą się oficjalnie tam strzyc, malować, pielęgnować, <laughs> a którzy będą mieli cały katalog możliwości do wybrania. Co mnie cieszy, to będą tutaj płatności gotówkowe, więc urzędy mniej dostaną tych pieniędzy, no bo jak ktoś świadczy jakieś usługi w domu, no to oczywiście nie odprowadza od nich VAT-u i całe szczęście dzięki temu ten durny rząd ma mniej pieniędzy, a jak ma mniej pieniędzy, to jest biedniejszy, więc nie może zrobić wielu głupot. Osobnym skutkiem Nowego Ładu jest uderzenie w małe firmy. Wbrew propagandzie rządowej esencją gospodarki jest klasa średnia, a klasa średnia to są właśnie właściciele małych, drobnych firm, tacy jak ja, którzy mają kilka osób na etatach i płacą podatki, dają zatrudnienie takich firm. Jeszcze niedawno było 3,5 miliona, no nie wiem ile tych firm przeżyje nowy ład. Drugą konsekwencją tego jest ograniczenie aktywności gospodarczej Polaków, bo Polacy będą musieli mnóstwo czasu poświęcać na analizę tych przepisów, na bieganie po księgowych, na jakieś interpretacje, interpelacje, na tracenie czasu, na rozwiązywanie problemów niepotrzebnych, bo przypomnijmy jeszcze raz, socjalizm jest to ustrój, który bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. W związku z czym właśnie pokazuje tą prawdę Nowy Ład bardziej niż cokolwiek innego, bo wszystkie te problemy, które wygenerował, absolutnie wszystkie co do jednego, to są problemy sztuczne. Trzecią konsekwencją Nowego Ładu, bardzo groźną moim zdaniem, to jest zwiększenie roli państwa i kontroli nad nami. Dlaczego? Bo wszystkie te przepisy, które wprowadzono, one są tak niejasne, że nie tylko nie rozumie ich przedsiębiorca, który się ma do nich stosować, nie tylko nie rozumie ich aparat skarbowy, który ma je egzekwować, ale nie rozumie ich nawet rząd, który je wprowadził. To jest fenomen. Ja szczerze mówiąc, gdybym był w Polsce prokuratorem generalnym, to odpytałbym każdego z tych posłów, którzy głosowali za Nowym Ładem o szczegóły i ten, który by nie rozumiał, poszedłby do kryminału za niedopełnienie obowiązków służbowych, bo on miał obowiązek to przeczytać. Oczywiście ta banda idiotów, która tam siedzi w Sejmie, nie tylko z PiS-u, ale z Platformy, z PSL, ona nic nie rozumie. Ci ludzie w ogóle nie czytają ustaw, nad którymi pracują. Więc rezultat jest taki, że jest ileś tam tysięcy nowych przepisów, które są absolutnie niezrozumiałe, a jeżeli są niezrozumiałe, to rodzą się spory. No, na przykład na linii przedsiębiorca, państwo. I państwo zaciera rączki, bo właśnie może takich ludzi za nierozumienie przepisów nierozumialnych karać, ścigać, wsadzać do więzień, albo, i tu wydaje mi się, że jest clue, wymuszać od nich łapówki. Na zasadzie, panie Kowalski, no dorobiłeś pan się miliona, nie zapłaciłeś pan od tego podatku tyle procent, tylko zapłaciłeś pan tyle procent, no to albo się pan z nami podzielisz, odpalisz pan te pół miliona, albo pana tak przetrzepiemy, że całą bańkę pan straci. Wcale bym się nie zdziwił, jakby to był mechanizm, który zacznie teraz występować. Osobnym skutkiem będzie oczywiście bankructwo wielu firm. Ja szacuję, że to będą dziesiątki tysięcy małych i średnich firm. Bankructwo ileś dużych firm, bo gospodarka nie działa w taki sposób, że ktoś sobie tam zbankrutuje i koniec, tylko to jest system naczyń połączonych. No jeżeli firma bankrutuje, to ludzie tracą pracę. Jeśli tracą pracę, zwiększa się bezrobocie. Jeśli bezrobocie jest duże, pracodawcy mają decydujący głos, prawda? I zatrudniają poniższych na niższe pensje na przykład. Jeżeli firma rywalizuje o to, żeby przetrwać, a jest firmą produkcyjną, no to podnosi ceny. Jeśli podnosi ceny, Kowalski musi płacić, więc to są takie mechanizmy rynkowe znane wszędzie i w Polsce też występujące tam, gdzie w obszar funkcjonowania tych firm nie wchodzi z butami i z agresją państwo. Duża część tych firm teraz zbankrutuje, prawda? Więc no, skutki gospodarcze tego będą dramatyczne. Skutki społeczne też będą złe, bo miliony zaradnych, uczciwych, przedsiębiorczych Polaków będą tracić czas na idiotyzmy, czyli na rozwiązywanie problemów stworzonych przez idiotyczne przepisy, których nikt nie rozumie, łącznie z tymi, którzy je tworzą i egzekwują. Sądy zostaną zalane milionami spraw, no bo przecież co ja mogę zrobić, jak przychodzi do mnie urząd i chce mi zabrać pieniądze? No mogę albo machnąć ręką dla świętego spokoju i im zapłacić, albo mogę pójść do sądu i sąd wtedy mi może przyznać rację, ale nie musi. A jeżeli takich ludzi jak ja będą dziesiątki, setki tysięcy, no to sądy już i tak sparaliżowane robotą się sparaliżują jeszcze bardziej. W ogóle już system sądownictwa de facto przestaje działać. Ja mam sprawę w sądzie, którą 8 lutego mam skończyć po 10 latach o naruszenie dóbr osobistych moich tym razem. No zobaczymy, czy 10 lat sądowi wystarczy, czy w drugą dekadę będziemy wchodzić, jak chodzi o kwestie sądowe. Proszę Państwa, ja głoszę taką tezę, to nie od dziś, bo o tym zresztą wielokrotnie pisałem, że ci ludzie, którzy nami rządzą, którzy rządzą Polską, to oczywiście są ludzie głupi, ci zwłaszcza, którzy głosują i nie wiedzą za co, nie rozumieją. Ci, którzy, tak jak pan Smoliński, mówią o regulowanych cenach chleba albo o jeszcze różnych innych rzeczach. Ale <clears throat> gdybyśmy spojrzeli na to trochę bardziej na chłodno, to czy jest możliwość, żeby tak skandaliczne działania sprowadzać wyłącznie do głupoty? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem jest to celowe działanie, które ma zniszczyć polską gospodarkę, polską ekonomię, polską przedsiębiorczość przede wszystkim i w ogóle jakikolwiek tutaj dobrostan Polski. Komu będzie to na rękę? No, przede wszystkim korporacjom międzynarodowym, które tutaj nad Wisłą się panoszą jak mogą, a co też powinno zostać ukrócone, bo polski przedsiębiorca, polski producent powinien mieć lepsze warunki tutaj do funkcjonowania niż międzynarodowa korporacja. I oczywiście obce państwa, które będą miały w postaci Polaków tanią siłę roboczą, tańsze rynki zbytu i tak dalej, i tak dalej. Ja stawiam taką tezę, że wszystkie wojny, wszystkie zabory, wszystkie nieszczęścia, jakie na Polskę spadały przez 1000 lat jej istnienia, nie dały narodowi aż takich szkód, jak 30 lat postkomunizmu. Bo najeźdźcy, zaborcy, oni zabijali ludzi, natomiast ostał duch narodu. Postkomuniści zabijają ducha narodu. I to ducha ekonomicznego, czyli tą polską przedsiębiorczość, wspaniałą przecież na tle innych narodów się wyróżniającą, i tego ducha patriotyzmu, i tego ducha katolicyzmu, i tego polskiego ducha. Mam tu dobrą wiadomość, im się nie uda, bo summa summarum Polska, ta prawdziwa, ta Polska patriotyczna, dumna, katolicka, ona wygra. Tylko jest pytanie inne. Ile jeszcze czasu trzeba będzie zmarnować, żebyśmy w końcu się z tym syfem i rynsztokiem postkomunistycznym uporali? Dziękuję bardzo.